Witajcie, kochani bracia wiary na kanale. W dzisiejszym filmie odkryjemy przed wami mroczne sekrety Atalii, tajemniczej córki Izabel. Jej okrutna podróż jest tak intrygująca, że trudno uwierzyć, że może być tak zła jak własna matka. Ta narracja jest bardzo szokująca. ATALIA przyjmuje przerażającą rolę, mordując prawie wszystkie swoje wnuki i profanując dom Boży. Wierzysz w to? A gorsza jest świadomość, że obecnie jest wiele osób takich jak ona, które mogą to zrobić i z tych samych powodów. To zaskakująca historia. Bardzo chcielibyśmy, abyście obejrzeli do końca i zrozumieli, dlaczego dzisiaj opowiadamy o tej historii. Chodźmy. W cieniu proroctwa wypowiedzianego przez Eliasza życie Achaba i Izabel zostało tragicznie odebrane. Achab spotkał swój koniec w krwawej bitwie z Syryjczykami, podczas gdy Izabel spotkał równie okrutny los, została wyrzucona przez okno. Z tej tragicznej pary wyłoniła się ATALIA, której samo imię nawiązuje do boskiego cierpienia. Wstępując na tron Judy, ATALIA stała się jedyną królową, która w historii biblijnej zajmowała cenny tron Dawida. Jego los splatał się z Jehoramem, pierworodnym Jehoszafata, w związku naznaczonym intrygami i machinacjami. W wieku trzydziestu dwóch lat ATALIA dołączyła do Jehorama, który w pierwszych latach swego panowania dzielił władzę z jej ojcem. Jednakże ścieżka obrana przez Jehorama oddaliła się od świętych i sprawiedliwych kroków Jehoszafata. Pod mrocznym wpływem Atalii Jehoram stał się władcą tyranem odchodzącym od dziedzictwa ojca. Jego syn Akazjasz, koronowany w wieku dwudziestu dwóch lat przy wsparciu swojej matki Maleficent, odziedziczył złą reputację swojego przodka, podczas gdy ATALIA kierowała jego nikczemnymi planami. Pośród pałacowych intryg i spisków wyłania się porywająca opowieść o władzy, korupcji i rodowodzie skażonym ciemnością. W mrocznym otoczeniu kronik, jak powiedziano w Księdze drugiej, rozdziale dwudziestym drugim i wersecie trzecim rozgrywa się złowrogi spisek. Akazjasz, podążając śladami domu Achaba, ulega wpływowi własnej matki, niegodziwej doradczyni, która namawia go do złego postępowania. Jednak to efemeryczne panowanie wkrótce zostało połknięte przez wir przeznaczenia, gdy Akazjasz rządził Judą zaledwie przez dwanaście miesięcy, zanim został brutalnie zamordowany. Otrzymawszy wiadomość o śmierci syna Akazjasza, ATALIA, daleka od wyrażenia żalu, uznała tę tragedię za okazję do utkania swojego diabelskiego spisku. Bez wahania przywłaszczyła sobie monarchię, skazując własne wnuki, synów Akazjasza, na bezlitosną egzekucję. Okrutnym gestem podporządkowała sobie cały ród królewski, wstępując na tron. Relacja z fabuły Atalii skłania do refleksji nad skrajnościami ludzkiej ambicji i okrucieństwem. Jego obojętność na śmierć własnego syna, przekształcająca tragedię w szansę na zysk polityczny, Ujawnia nienasycone dążenie do władzy, zdolne poświęcić więzi rodzinne. Historia podkreśla pilną potrzebę zrównoważenia osobistych ambicji z empatią i szacunkiem dla relacji międzyludzkich, unikając dehumanizacji na drodze do osiągnięcia celów. Następnie powiedz nam w komentarzach, czy wierzysz, że istnieją tacy ludzie. Idziemy dalej. Nieznany Atalii promyk nadziei pozostał. Jak zapisano w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział jedenasty, wersety od pierwszego do trzeciego. Jeszeba, siostra Akazjasza, córki króla Jehorama, ukryła Joaza, syna Akazjasza, wśród innych królewskich dziedziców, którzy mieli zostać zebrani. Ten młody książę był trzymany w tajemnicy w świątyni Pana przez sześć długich lat, podczas gdy ATALIA sprawowała swoje nieubłagane rządy. ATALIA, zaślepiona żądzą władzy, ugruntowała swoje okrutne panowanie. Zdradziła ją jednak niewiedza, nie wiedząc, że jeden z jej wnuków, Joas, przeżył masakrę. Odważna interwencja Jehoszeby, ciotki dzieci przeznaczonych na rychłą śmierć, uratowała Joaza z otchłani zagłady. W tym intrygującym biblijnym dramacie światło nadziei nie znika nawet w najciemniejszych zwrotach akcji, gdy władza, zdrada i okrucieństwo zbiegają się w desperackim tańcu. W intrygującej grze losów ta pokorna kobieta odegrała znaczącą rolę w zawiłych boskich planach na przyszłe wieki. W świecie, w którym złowrogie postacie, takie jak ATALIA, knują i działają, pojawia się odkupieńcza postać Jehoszeby. Nawet gdy zło knuje swoje intrygi, Bóg zawsze ma moc wskrzesić Jehoszebę i to właśnie w tym starciu zło nieuchronnie ulega. Podobnie jak wcześniej młodzi Samuel i Joasz, dorastał w świętych salach świątyni, podążając znakomitymi śladami. Prawdopodobnie w milczeniu utkał swoją historię, dyskretnie pomagając kapłanom, nie zwracając na siebie zbytniej uwagi. Boża obietnica dana Dawidowi dotycząca wiecznego rodu nabiera nowego wymiaru, gdy jesteśmy świadkami obiecanej lampy, prawie zgasłej, ale cudownie zachowanej. Pomimo nagannego zachowania Akazjasza, jego powiązań z niemoralnymi sojuszami i mrocznych rządów, był on jednak dziedzicem Dawida i kontynuatorem linii królewskiej. Bóg, wierny swojej obietnicy, ochronił tego małego dziedzica przed okropnościami zaplanowanymi przez Atalię, królową, której serce oszalało w wyniku nadmiernych ambicji. W tym krwawym spisku, w którym złośliwość Atalii niemal zniweczyła boską obietnicę, widzimy uderzający paradoks. Córka króla, żona króla i matka króla, ATALIA wbrew swemu szlachetnemu pochodzeniu okazała się brutalna i wyzywająca. Motywowana egoistycznymi pragnieniami i obawiająca się rywalizacji o władzę, zwróciła się przeciwko Bożym obietnicom, kierując swoją boską zemstę i gniew na ród Dawida. Ta intrygująca opowieść o Atalii daje głęboką refleksję nad złożonością ludzkiej natury i tendencją do zbaczania z boskich ścieżek.
Paradoks Atalii, która urodziła się w szlachetnym rodowodzie, ale stała się niszczycielską siłą, uwypukla kruchość ludzkich wyborów i wpływ egoistycznych motywacji. Kontrast pomiędzy jego szlachetnym pochodzeniem a brutalnie buntowniczymi działaniami uwydatnia ludzką bezbronność, pokazując, jak nawet osoby zajmujące wysokie stanowiska mogą ulegać pokusie nadmiernej władzy. Narracja podkreśla siły napędowe wyborów Atalii, w tym egoistyczne pragnienia i strach przed rywalizacją o władzę. Kierunek jego boskiej zemsty i gniewu na rodowód Dawida uwypukla zniekształcenie relacji z boskością pośród osobistej niepewności i ambicji. Ten biblijny epizod zachęca do refleksji nad znaczeniem pozostawania wiernym zasadom etykowym i duchowym, nawet w obliczu pokus w świecie materialnym, podkreślając głębokie konsekwencje, gdy ludzie ulegają egoistycznym impulsom i przeciwstawiają się Bożym obietnicom. Kontynuujmy tę historię. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka i subskrybuj nasz kanał. Dom Dawida, przeciwstawiając się zniszczeniu domu ojcowskiego, stanął w obliczu wściekłości Atalii, która poprzez własne kaprysy próbowała unicestwić boską obietnicę utrwalenia królewskiego rodu. Dokonując buntowniczego czynu wbrew Bożym obietnicom, Atalia okazała się siłą, której należy się bać i której należy stawić czoła. To burzliwy rozdział, w którym siły boskie i ludzkie zderzają się, a wynik tej intensywnej fabuły pełnej zwrotów akcji ujawni dopiero przyszłość. W dramatycznym wątku zarysowanym w drugiej kronice w rozdziale dwudziestym czwartym, wersecie siódmym, wyłania się uderzająca postać Joasza, potomka Dawida, którego życie splata się z mrocznymi intrygami Atalii, córki Izabel. Narracja ukazuje scenariusz profanacji i spustoszenia, kiedy niegodziwe dzieci Atalii odważyły się wtargnąć do samego domu Bożego, profanując święte rzeczy w wypaczonym kulcie bogów Baala. Jednak Joasz jawi się jako znak ocalony z ognia, ocalały pośród zniszczeń. Jego bezpieczne schronienie znajduje się w cieniu świątyni, gdzie ukryta komnata chroni go przed zakłóceniami Atalii pod opieką oddanej ciotki. Tutaj, pod Bożą opieką, jest ukryty przez wiarę, nawiązując do czasów, gdy ukryty był także Mojżesz w swojej bezbronności. W miarę jak Joasz dorasta, wewnętrzny ogień popycha go do świętej misji, naprawy domu pańskiego, tego samego domu, który był jego schronieniem i ucieczką. Obietnica Dawida ogłoszona w Psalmie dwudziestym siódmym, wersecie piątym spełnia się w niezwykły sposób. Bóg chroni Joasza, zapewniając ciągłość królewskiego rodu, nawet gdy Atalia zgodnie ze swoimi diabolicznymi planami będzie próbowała zebrać to obiecujące potomstwo. Zagadka tej diabelskiej próby przerwania dynastii królewskiej, która według Bożych obietnic miała doprowadzić do Mesjasza, ujawnia zaskakujące skutki.
Joasz i jego kochanka pozostają ukryci w zapomnianych zakamarkach świątyni, niewzruszeni przez długie siedem lat panowania Atalii, niegodziwej królowej, która wbrew zasadom stara się wzmocnić kult Baalów w całym królestwie. ATALIA, manipulując jej pozycją królowej Judy, wykorzystuje swoją moc do wznoszenia ołtarzy i szerzenia bałwochwalczego kultu, profanując świętość świątyni pańskiej. Jego niegodziwe dzieci, wdzierając się do domu Bożego, ofiarowują poświęcone przedmioty Baalom, otwarcie kwestionując świętość świętego miejsca. W wirze intryg i wyzwań narracja ujawnia ścierające się siły, podkreślając nieustępliwość Joasza pod boską ochroną i makiaweliczny przebiegłość Atalii w jej wysiłkach ujarzmienia wiary i świętych zasad. Zderzenie sakrum z profanum boskiej obietnicy ze złymi intencjami tworzy wciągającą fabułę pełną niespodzianek. Historia zaczyna się od matki Atalii, Izabel, która stworzyła precedens dla złowrogiego zachowania, a Atalaj z kolei poszedł w ich ślady. Rozdział jedenasty drugiej Księgi Królewskiej przenosi nas do siódmego roku, kiedy Jehu przywołuje setników straży, zawierając z nimi przymierze w domu pańskim, gdzie przysięgają wierność. ATALIA, prowadzona przez swe rządy terroru, rozciąga swój cień na siedem długich lat, choć brak konkretnych zapisów nie zmniejsza od początku pewności jej spójności. Podczas gdy Jehu starał się wykorzenić kult Baala w Izraelu, ATALIA przebiegła i bezwzględna podstępnie pracowała, aby ustanowić go w Judzie. Rozdział dwudziesty czwarty drugiej Księgi Kronik ukazuje szkody spowodowane sojuszem z rodziną Ahaba, korumpującym dwór i królestwo Juda. W tym scenariuszu korupcji Joa, mający prawo do korony i określone przeznaczenie, pozostaje ukryty w cieniu anonimowości. Tymczasem ksiądz Geja wyłania się jako architekt tego monumentalnego przedsięwzięcia. Jako arcykapłan lub najwyższy przywódca religijny Geja kieruje się determinacją, by przywrócić tron Dawida linii Dawida i odebrać go z rąk Atalii, córki Ahaba i Izabel. Jego zuchwałe działanie skutkuje odsunięciem Atalii od władzy, co wywołuje zwrot akcji pełen intryg i konfrontacji. W scenie pełnej wzniosłości i oczekiwania kapłan złożył w rękach funkcjonariuszy straży włócznie i tarcze, które niegdyś należały do potężnego króla Dawida, przechowywane w świętej świątyni Pana. Strażnicy, ustawieni teraz w imponującym szyku wokół króla, odsłonili swoją broń, wyznaczając obwód od prawej do lewej strony świątyni, w pobliżu ołtarza i domu. Syn królewski, oczekujący na swój los, został przedstawiony w majestatyczny sposób. Po ponownym nałożeniu korony na głowę strażnicy ogłosili jego wniebowstąpienie. Namaścili go i powtórzyli świąteczne oklaski, krzycząc unisono: Niech żyje król! Król, będący widocznym znakiem otrzymania władzy królewskiej, widział na głowie koronę, mimo że była za duża i ciężka. W wyrazach serdecznych życzeń o jego pomyślności pobrzmiewała zaraźliwa radość. W tej świetności aklamacji król został koronowany, co było widzialnym przejawem jego boskiego zadania.
Strażnicy, zgodnie z wolą Bożą, cieszyli się z zakończenia ucisku Atalii i perspektywy odnowienia pod przewodnictwem godnego jej. Ataliasza, jej siedmioletnie panowanie przygnębiające, dobiegło końca wraz z pojawieniem się prawdziwego króla. Wielu poddanych uciskowi Atalii nie zdawało sobie sprawy z oczekiwania na prawdziwego króla, zdolnego objąć tron w ich życiu. Przybycie syna królewskiego niosącego słowo Boże oznaczało koniec tyranii. W chwili, gdy ATALIA usłyszała świąteczne odgłosy straży i ludu, przyspieszyła jej wejście do domu pańskiego. Tam, ujrzawszy młodego króla na ambonie, rozdarła szaty i w rozpaczy zawołała: zdrada, zdrada. Odpowiedź nadeszła szybko, a kapłan Geja nakazał funkcjonariuszom straży wyprowadzić ją z szeregów. Ktokolwiek ośmieli się pójść za nią, grozi mu śmierć od miecza, gdyż kapłan zdecydował, że jego egzekucja nie odbędzie się w świątyni pańskiej. ATALIA została schwytana, zabrana przez wejście D L A koni do Pałacu Królewskiego i tam stracona. Następnie kapłan przypieczętował pakt pomiędzy panem, królem i ludem. Lud pełen radości wszedł do świątyni Baala i zburzył jego posągi, świętując zwycięstwo nad fałszywym Bogiem. Całe miasto wreszcie zaznało spokoju. Joasz rozpoczął swoje panowanie w wieku siedmiu lat, a ta historia to nie tylko zwrot akcji, ale potężna lekcja na temat niebezpieczeństw związanych z chciwością i zazdrością, które nieuchronnie prowadzą do porażki i cierpienia. Wezwanie, aby trwać w pokoju i niewzruszenie w naukach Bożych, gdyż jak pokazuje ten epos, tylko prawda i sprawiedliwość mogą zwyciężyć ciemność. Historia ATALIA jest żywym ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwami wynikającymi z niepohamowanej ambicji i zdrady. Jej fabuła niczym epicki dramat rozgrywa się pomiędzy korytarzami władzy, odsłaniając kruchość tych, którzy stoją na fundamentach zła. ATALIA, złowroga postać na scenie historii, zostaje zapamiętana nie tylko ze względu na swoje zbrodnie, ale także jako przypomnienie, że boska sprawiedliwość zawsze wkracza nawet w najciemniejsze intrygi. Jeśli dotarłeś tak daleko, nie wahaj się wyrazić swojej opinii na temat tej historii. Jeśli spodobał Ci się ten film, uprzejmie prosimy Cię o polubienie go i udostępnienie go osobom, które lubią historie biblijne. W tym miejscu będziemy kontynuować zgłębianie tych biblijnych narracji, zawsze przynosząc ważną refleksję dla ludzkości. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, oto zaproszenie do podążania Bożymi ścieżkami. Na ekranie pojawi się także sugestia wideo dla Ciebie. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.